W dwa tysiące piętnastym roku ministrem obrony narodowej został minister Macierewicz. Okres jego rządów nazwałbym okresem siedmiu wielkich zaniechań Macierewicza. Po pierwsze, czystki kadrowe. Zwolnił kilkuset oficerów wykształconych w kraju i za granicą, zdobywających doświadczenie na misjach poza granicami kraju. Macierewicz to jest człowiek, który wstrzymał modernizację techniczną sił zbrojnych. Zamiast nowoczesnego sprzętu dzisiaj malujemy stalowe hełmy i modernizujemy zabytkowe czołgi. Macierewicz to minister, który pozbawił zdolności operacyjnych wielu dowództw i jednostek wojskowych sił zbrojnych. Macierewicz jest człowiekiem, który wstrzymał rozwój intelektualny kadry zawodowej. To on w trakcie niedzielnych szkółek przygotowywał oficerów, miernych, ale wiernych prawu i sprawiedliwość. To jest człowiek, który wprowadził do sił zbrojnych konformizm. Jego młodzi asystenci poniżali oficerów. Ci, którzy szanowali godność, odeszli. Pozostali ci, którzy są typowymi konformistami. Macierewicz to jest człowiek, który cynicznie wykorzystał tragedię smoleńską do tego, aby grać na uczuciach. Wydał ogromne miliony na nic nieznaczące eksperymenty. Pieniądze to można było przeznaczyć na sieroty po poległych żołnierzach. W końcu Macierewicz to jest człowiek, który skompromitował nas poza granicami kraju. Jego wystąpienie w Halifaksie zdziwiło sekretarza generalnego NATO. A moment, kiedy szef Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych nie wpuścił go na swoje posiedzenie, przejdzie do historii jako obraz klęski Polski i sił zbrojnych poza granicami kraju.